Ponad 500 milionów dolarów rocznie, zobacz tutaj. 521 milionów. Czy na graniu w gry można zarobić duże pieniądze? Czy to nie byłoby fantastyczne, gdybyś połączył rozrywkę z pieniędzmi? Odpowiedź jest można. W tym filmie pokażę Ci aż 12 sposobów na to, jak zarabiać pieniądze na graniu w gry. Ułożyłem je chronologicznie od najłatwiejszych do najtrudniejszych, ale żeby zrozumieć cały proces i przejść i zarabiać już duże pieniądze, musisz zaznajomić się z wszystkimi sposobami po kolei, ponieważ to pozwoli Ci na lepsze stworzenie czegoś później. Więc zaczynamy. Pierwszy sposób to jest po prostu gold farming, czyli tworzysz, grasz w grę, zdobywając jakąś walutę, która jest w grze i sprzedajesz ją na różnego rodzaju serwisach, czy to na serwisie Allegro, eBay, zagranicznym serwisie, czy platformach specjalnie przeznaczonych do handlu na przykład daną walutą w danej grze. Dla przykładu zobacz, dla World of Warcraft, dla tej gry normalnie na Allegro są sprzedawane aukcje, gdzie sprzedają złoto. Co ciekawe, tutaj możemy sprawdzić na tej stronce, która jest przeznaczona do handlu takimi rzeczami, jaka jest wartość tego złota w porównaniu do dolara na podstawie sprzedanych tutaj na aukcjach w tym serwisie po prostu wartości. Możemy sobie sprawdzić, zobacz, 360 dni wstecz, jaka była wartość złota w grze World of Warcraft do dolara. Co ciekawe, jeszcze jedną ciekawostkę Ci pokażę. Waluta z Wenezueli była warta mniej, jest warta mniej niż złoto w grze World of Warcraft. Gdy w Wenezueli sypała się waluta, to jeżeli ktoś dostawał wypłatę, to warto było kupić tam i przetrzymywać swoje pieniądze w walucie w grze. Jak to ogromny jest wpływ gier na świat, sam sobie to zauważ. Oczywiście możesz wydobywać takie złoto poprzez wykorzystanie różnego rodzaju botów i tego typu podobnych rzeczy, ale wtedy narażasz się w grze na zablokowanie Twojego konta, więc musisz sobie na to znaleźć swój sposób. Czy jest to legalne? Nie do końca, ale jak widzisz, ludzie normalnie tym handlują. Nie jest to legalne, ponieważ nie jest to na rękę ludziom, którzy tworzą takie gry, z tego powodu, że oni sami sprzedają różne przedmioty do tych gier i nie chcą, żeby inni ludzie handlowali na przykład złotem czy walutą jakąś inną w wybranej przez Ciebie na przykład grze. Drugim sposobem jest zdobywanie różnych wartościowych przedmiotów w grze i tak samo handlowanie nimi. I teraz zobacz, czym rzadszy przedmiot, tym cena jego będzie wyższa. Więc jesteśmy tutaj na jakiejś stronce, gdzie normalnie można kupować różnego rodzaju przedmioty w grze i później w grze się spotykacie, wymieniacie się tymi przedmiotami i zarabiasz pieniądze, jeżeli sprzedajesz takie przedmioty. Trzecim sposobem jest tak zwany Power Leveling. Polega to na tym, że ktoś przejmuje Twoje konto i zdobywa dla Ciebie określony level postaci w grze. Dla przykładu wpisałem sobie w przeglądarkę na eBayu Power Leveling i wyskoczyły mi tutaj różne aukcje z różnymi grami. Zdobywają za Ciebie po prostu level, przejmują Twoje konto na jakiś czas. Tak naprawdę płacisz im za to, za poświęcony czas. Tylko zwróć tutaj uwagę na to, ponieważ niektórzy mogą wykorzystywać jakieś boty, przez co możesz mieć później problemy z kontem. Ale wiem, że gdzieś tu była aukcja, która kosztowała naprawdę sporo pieniędzy i niby wszystko było manualnie i ktoś miał bardzo dobre opinie. Ty możesz sobie wybrać swoją ulubioną grę, w ten sposób dorabiać sobie jakieś pieniądze. Czwartym sposobem jest boosting. Boosting polega na tym, że jeżeli są jakieś na przykład rankingi w grze czy coś takiego, to też tutaj ktoś może Twoją postać podbudować w rankingu w danej po prostu grze i Twoja postać, Twoje konto będzie wyżej stało w takim rankingu. Piątym sposobem jest rynek Steam. Na Steamie możesz, czyli tam gdzie masz te swoje gry, możesz też handlować różnymi przedmiotami z gier i zarabiać w ten sposób określone kwoty. Ostatnim sposobem, gdzie zarabiasz bezpośrednio na samym graniu, to jest sprzedaż Twojego konta, które zbudowałeś w trakcie grania w jakąś konkretną grę. Pokażę Ci zaraz wszystkie różne dane, które gry najbardziej wybierać. Ja sam kiedyś w gimnazjum, jak grałem jeszcze w taką grę MMORPG, to było Lineage. Grałem sobie kiedyś w gimnazjum, teraz już nie gram w gry. I sprzedałem na końcu po prostu postać, zarabiając kilkaset złotych. A teraz przejdziemy sobie do siódmego sposobu. Czym jest pośrednictwo w tych wszystkich usługach? Tutaj już zaczyna się bardziej biznes, czyli coś bardziej ciekawego, co mnie bardziej interesuje.
Ponieważ jeżeli ktoś płaci Ci za zdobycie jakiegoś złota, czy zdobycie jakiegoś levelu, oczywiście możesz zrobić do tego bota, który będzie Cię gdzieś jakoś wspomagał, ale jeżeli jest to ciężkie, albo ktoś chce zapłacić za to, że manualnie będziesz coś robił, to możesz po prostu zapłacić komuś innemu, kto zrobi to dla ciebie. Ty bierzesz pieniądze od swojego klienta, płacisz komuś za wykonanie tej usługi i bierzesz sobie różnicę w tej cenie. Możesz znaleźć różnicę na przykład na rynkach i wystawiać coś na Allegro, na eBayu, sprawdzać ceny. Wtedy w bardzo łatwy sposób po prostu możesz pobierać prowizję w różnicę w tych cen, a może warto wynająć jakąś młodą osobę, która będzie robiła to za ciebie za niewielkie pieniądze, a ty sobie będziesz zarabiał. Ok, teraz przejdziemy sobie coś, co uważam jest mega też dobre. To jest kolejny sposób, ósmy, czyli kanał na YouTubie. Gry rozrastają się niesamowicie i YouTube stworzył nawet specjalną zakładkę gry. Już Ci pokazuję. Jak sobie wejdziesz na YouTube, to tutaj w menu znajdziesz zakładkę gry. Ponieważ jest to tak popularna nisza, że stworzyli oni tutaj specjalną zakładkę. Zobacz, tu jest jakieś League of Legends, teraz ogląda 168 tysięcy osób na żywo. Tu są polecane filmy. Jak sobie przejrzysz najpopularniejszych youtuberów, oni naprawdę robią niesamowitą liczbę wyświetleń z tego, że nagrywają, jak grają w jakąś grę. I jakie oni mają możliwości na przykład zarobienia pieniędzy. Zarabiają oni poprzez współpracę z firmami, ponieważ firma zapłaci im za to, że pokażą coś w grze lub pokażą jakąś konkretną grę, ponieważ dzięki temu firma zyskuje użytkowników, czyli liczby osoby, które grają w tą grę i może im sprzedawać tego typu produkty, które opowiadałem Ci wcześniej. Może taka osoba zarabia również na reklamach na YouTubie i może też zarabiać na live'ach z użytkownikami na przykład. Jeżeli tworzy live'a, to ludzie przesyłają do niej pieniądze, na przykład zadają jakieś pytanie i wtedy ty na przykład odpowiadasz i takie ala, powiedzmy to darowizny, które są nieopodatkowane, przesyłają do ciebie i w ten sposób możesz wyciągać całkiem niezłe kwoty. Kolejnym, dziesiątym sposobem jest zrobienie własnego serwera.
Jakiś czas temu poznałem właśnie youtubera, który zgadał się z innymi youtuberami. Stworzyli oni jeden serwer, na którym grali. Dzięki temu widzowie mogli grać z nimi na jednym serwerze, przez to, że oni mieli zasięg do ludzi, którzy ich oglądają, to na ten serwer mieli, bodajże z tego co mi opowiadał, był chyba bardziej popularny ten serwer niż oficjalny serwer tej gry w Polsce, wyobraź sobie. Przez to, że oni mieli zasięg właśnie do tych ludzi i oni mogli oferować im również takie produkty z tej gry lub jakieś udoskonalenia za pieniądze. Z tego co mi opowiadał, to 20 tysięcy złotych bodajże miesięcznie zarabiał, a ilość tych youtuberów, która się zgadała, była po prostu więcej i oni dzielili się jakoś procentowo ze względu na swoje zasięgi tymi pieniędzmi zarobionymi z tego serwera. Kolejnym, dziesiątym sposobem jest branie udziału w różnych zawodach, czyli e-sport. Zobacz, gry mają tak ogromny, jest to tak ogromny rynek, że już teraz powstały po prostu zawody związane z rywalizacją w danych grach. Jakie to są liczby? Już Ci pokazuję. Przechodzimy do komputera. Znalazłem tutaj 10 znanych zawodników w e-sporcie. Zobacz ich zarobki. W 2018 ta osoba zarobiła ponad 2 miliony dolarów. Ta osoba to jest ponad 2 miliony. Tutaj w 2019 ponad 3 miliony dolarów. Sam sobie to posprawdzaj, ale my przejdziemy do analizy esport newzoo.com. Serwis wykonuje takie analizy, raporty, czyli wzrost dochodów w e-sporcie. 22% tu do miliarda doszło w tym roku. Przewidywany wzrost do 2023 1,5 miliarda dolarów. I z czego te dochody płyną? To są ogólne dochody, zarobki wszystkich osób w e-sporcie, czyli zawodników i tego typu i różnego rodzaju rzeczy. Zaraz Ci pokażę mniej więcej opis tego. Tutaj mamy, jak rośnie liczba zainteresowanych audiencji, czyli liczba zainteresowana, liczba osób zainteresowanych oglądających na przykład ten e-sport. Tutaj mieliśmy 495 milionów osób, wzrost 10% średnio co rok.
Jak sobie zjedziemy niżej, to tutaj mamy 25 gier najczęściej oglądanych na YouTubie, Twitchu i innych serwisach w 2019 roku. Te statystyki tyczą się tylko e-sportowego kontentu, czyli zawiera on transmisję na żywo z meczy oficjalnych, z przygotowań i analiz. Jak sobie zobaczysz najpopularniejsze gry, ile osób oglądało tego typu rzeczy. Tutaj masz czas w godzinach, czyli League of Legends gra 348 milionów godzin w 2019 roku oglądało, jeżeli chodzi o te e-sportowe rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o ogólną liczbę godzin, najbardziej popularniejsze gry, które dotyczą nie e-sportowych rzeczy, z tego co widzę, to tutaj na żywo na tych wszystkich serwisach, to na pierwszym miejscu był Fortnite 2019, 1000 miliard 300 milionów ponad godzin w 2019 roku. Możesz sobie według tych statystyk sprawdzać zainteresowanie i którą grą chciałbyś się zainteresować bardziej. 11. sposobem jest tworzenie modyfikacji do gier różnych płatnych, na przykład tworzenie różnego rodzaju botów, które będą wspomagały, za co ludzie będą chcieli zapłacić pieniądze, ponieważ szybciej zdobędą coś w danej grze, lub na przykład, nie wiem, widziałem kiedyś, jak ktoś miał, że widzi przez ściany w Counter Strike'u. Niektórzy są osoby, które po prostu za różne udoskonalenia zapłacą pieniądze. Niestety na tym trzeba się znać, na przykład na programowaniu, ale jeżeli będziesz już grał w jakąś grę, będziesz wiedział, co może się przydać w tej grze i za co ludzie są w stanie zapłacić pieniądze. Do tego będziesz oczywiście musiał się nauczyć programowania, czy zatrudnić kogoś, żeby takie coś zrobił, ale będziesz tam widział już szansę, grając w taką grę, co można by stworzyć w danej grze, jakąś nakładkę. A teraz przechodzimy do 12. sposobu, czyli własnej gry. Wiem, wydaje ci się pewnie, że stworzenie własnej gry nie jest mega prostą rzeczą, ale zauważ, że niektóre mega proste gry, które wcale nie są trudne do zrobienia, czy nawet do zapłacenia komuś, żeby je stworzył, potrafią naprawdę zarabiać ogromne pieniądze. Takie gry jak Tibia, czy za moich czasów był Ogień, przeglądarkowa gra popularna. Wcale stworzenie tego nie wymaga nie wiadomo jakichś olbrzymich pieniędzy.
Czy może nawet sam jesteś w stanie stworzyć taką prostą grę. Jeżeli jesteś w stanie zainteresować i zdobyć ludzi, którzy będą grali w tą grę, to będziesz mógł w stanie oferować właśnie różne usługi, takie jakie mówiłem na początku, i ludzie będą za to płacić pieniądze. Na tym jesteś w stanie naprawdę ogromne pieniądze zarabiać. A teraz pokażę Ci firmy, które tworzą gry, ile one zarabiają pieniędzy, jaki to jest ogromny rynek. Wpisałem sobie w Google CD Projekt akcje. Uważam, że z tej firmy powinniśmy być my jako Polacy naprawdę dumni, ponieważ działa ona globalnie i stworzyła ona świetne gry, które bardzo dobrze się sprzedają na całym świecie. Zobacz, dochód w 2019 wynosił ponad 520 milionów złotych przy zatrudnieniu 1100 pracowników. A więc jak widzisz, ludzie są w stanie zapłacić ogromne pieniądze za rozrywkę. Po prostu za rozrywkę. Są w stanie płacić bardzo dużo. Jak sobie klikniemy tutaj, to zobacz, bardziej popularne firmy na świecie, które tworzą gry, jakie to są ogromne pieniądze. Firma Ubisoft, miliard, ponad miliard, miliard 700 milionów dochodu. Electronic Arts, czyli Simsy, o ile ja pamiętam, nie jestem specjalistą w tych grach, ale bardziej interesuję się biznesem. Kiedyś grałem, to masz, wiem, że oni Simsy robili, to masz ponad 5 miliardów. Ta firma nawet nie wiem, jakie gry wypuściła. CD Projekt wypuściła Wiedźmina i chyba coś tam jeszcze. Więc tworząc własne gry tutaj właśnie zaczynają się ogromne pieniądze, ale tak jak mówię, możesz zacząć od jakichś prostych gier albo zacząć robić modyfikacje, z czasem robić coś większego, a grając w te gry będziesz rozumiał, co ludzie chcą w tych grach, co fajnego można byłoby stworzyć. A więc życzę Ci, żebyś Ty kiedyś stworzył jakąś grę globalną, z której my będziemy dumni jako Polacy, z Twojej firmy, lub zarabiaj po prostu sobie, dorabiaj grając w gry tymi sposobami, co pokazałem Ci wcześniej. Jak widzisz, możesz pokazać rodzicom, jak Ci <laughs> zakazują granie w gry, że czasami może to przynieść naprawdę ogromne pieniądze. Więc napisz mi, który z tych sposobów zarabiania Ci się najbardziej podoba w komentarzu, zostaw lajka i zobacz moje inne filmy na temat zarabiania w internecie.